Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i lecimy z kolejnym odcinkiem z nowej serii z gier na Black Friday. Chyba już się skończyła w ogóle ta promka na Black Friday, aż zobaczymy. Tak, nie ma już. Teraz mamy promkę na zakończenie roku, więc będę musiał sobie przejrzeć, ale Black Friday już się skończyło, a ja zdążyłem kupić parę gier, więc sobie przetestujemy i będę wam mówił, które się opłaca, które się nie opłaca, za ile je kupiłem i tak dalej. Ograliśmy sobie już WRC 6 i kanjozoku też już mamy ograne. W dzisiejszym odcinku ogramy sobie, tak myślę, tą grę Rally Desert Race Offroad Dirt Simulator. I sobie będziemy tak mieszać, że jeden odcinek na przykład z grą rajdową, druga z taką inną gatunkiem motoryzacyjnym wyścigów. Później na przykład właśnie będziemy mieli tak, Rally Desert, później na przykład sobie zrobimy Dirt Horizon, później znowu na przykład V-Rally, później Riptide 2 i tak dalej, tak żeby takie rajdowe pomieszane z innymi gatunkami. No dobra, więc tak, przechodzimy do konkretów. Ogrywamy sobie dzisiaj tą gierkę. Zobaczcie, niech no tutaj sobie wyświetlę produkt i to też jest nowa gra z tego roku. Macie tutaj po prawej Release 0109 2023. Więc mamy świeżynkę, a zgadnijcie, ile za nią zapłaciłem. Zapłaciłem za tą grę. Ja już ją sobie odpalę, jak się wgrywa. Zapłaciłem za tą grę 59 centów, tak samo jak za poprzednią grę. Dobra, lecimy. Mam podłączoną kierownicę. O właśnie. Zdążę? Pyk. Dobra. Mam podłączoną kierownicę. Zobaczymy, czy gra będzie obsługiwała kierownicę. Jak na razie. Ja pierdykam, jaka muza. Poczekajcie. Na pewno ściszę sobie. Ale masakra. No dobra. To szybko wejdźmy sobie do ustawień. Master Volume Music. No i w końcu mogliśmy wyciszyć muzykę. Ja pierdykam, bo w tamtej grze nie mogłem wyciszyć muzyki. I tak czy siak oczywiście YouTube mi przypieprzył prawa autorskie, więc czekam, aż większość osób sobie obejrzy pełny film i ja później wytnę ten odcinek, gdzie mi się przypieprzył, czerwony dolar dostałem. Gdzie tu ja jestem? Level 1, Race, Garage, Exclusive Car, nawigacja, gdzie my tutaj się Exclusive Car, co to jest? Co to w ogóle jest? Hood.
Garaż. Mamy ten samochód. Power, Speed, Torque, Upgrade, Select. Zero kasy mamy. Ten kosztuje 150 tysięcy. W ogóle po co ten laptop tutaj jest? Przecież on mi zasłania w ogóle widoczność. Out. Po co ta szafka tutaj jest? Dobra. Bierzemy się za wyścig. Nie ma co przyciągać. 59 centów gra kosztowała. Ej, nie obsługuję kierownicy. Play, career, time race. Dobra, pierw sobie przejedziemy time... Kurde, career. Tak samo. Dostaniemy maskę. Dostaniemy hajs. No to jedziemy. Jadę na padzie, oczywiście. No dobra, no nie działa kierka. Oj, szkoda, <laughs> ale gra. No gdzie mnie już ramujesz? Ale kupa. No ale... No nie wierzę. No jestem piąty, pojechali sobie beze mnie. <laughs> Ale świetnie gra. 59 centów, kurde, ale jaja. Oddajcie moje 59 centów. Co tu się stało? Co się dzieje z tym obrazem? Jakieś efekty specjalne? Try again. No dobra, no muszę jeszcze raz. Dobra, skupmy się. Oni się tam ramują. Ten jest szybszy ode mnie. Ja muszę się nabrać prędkości. Dobra, nabieram prędkości. Zaczynam ich wyprzedzać. Do lewej. Oni się tam zramowali. Nie, zostaw mnie, odczep się. Odczep się. No ja go teraz zramuję. Na tą skałkę. <gasps> O! No nie wierzę, no nie wierzę. <laughs> Ja się nie dziwię, że w ogóle ta gra nie obsługuje kier. No nie. Poczekajcie, ja w ogóle posprawdzam, czy jest w ogóle coś innego pod tymi przyciskami się tu dzieje. Jakaś kamera? O nie, zrestartowałem. Dobra, to jeszcze raz. Restart. Brake, pauza, accelerate, respawn, handbrake, car control. Mega ustawienia. Dobra, jeszcze raz. Ty, no nie zaliczyłem pierwszego wyścigu. Ten jak poszedł.
Kurde! No zostaw mnie! Wygramy to, mamy to. Ale co się dzieje z tym ekranem? A teraz się nie dzieje, jak jestem z przodu i w momencie, gdy ktoś... I trofeum mamy! W momencie, gdy ktoś przekracza linię mety, nam jakby no ten ekran tak się dziwny robi. Ja pieprzę, jaka tragedia, dobra. Ja nawet nie wiem, ile dać punktów w tej grze. No, zobaczcie, jak my jedziemy. Ja nie mogę nic skręcić w ogóle. Puść, puść. Odczep się. O! No, odczep się. Zaraz przejdziemy całą grę. Zaraz furę kupimy. W ogóle nic się tutaj nas nie pytają. Wyścig za wyścigiem się <laughs> zestartuje. Ja bym chciał stuningować furę teraz na przykład. Dostaliśmy tam jakąś maskę. Ja pierdykam, ale wszystkich wypchnąłem. Ja nawet nie mogę tutaj obrócić kamery, wiecie o tym? Zaliczyło? Dobra, zaliczyło. No skręć! Ja pieprzę. Ale tragedia. Ale gówno. Na serio, myślałem, że to będzie jedna może z fajniejszych... Jedna z fajniejszych gier. Dobra, Exclusive Car. Hood. Uuuuhuhu. Ty, tych części jeszcze nie mamy w ogóle dostępnych. Aha, i dopiero dostaliśmy maskę, więc back. Mamy 30 tysięcy. Ojej, już rozpracowałem to. To jest nasze auto, którym się ścigamy, a tam sobie dłubiemy na boku, kurde, specjalne auto. Więc przechodząc grę, powoli będziemy sobie składać nasz exclusive. Zobaczcie.
No dobra, no to już kumamy. Do garażu nie mamy co wchodzić. Bierzemy race, bierzemy play. Mamy zaliczone 3 odcinki. O, patrzcie. Tu mamy desert, forest, desert 2, <laughs> forest 2, desert 3, forest. Ale się wysilili. Ty ile tych desert? Na 5 kończymy. Już dalej nie ma. Ale <laughs> nazwali sobie, kurwa, ale wstyd. Dobra, lecimy. Wyścig czwarty. Powiem wam, że chyba nie wytrzymam z tą grą pół godziny. No ale dobra, jedziemy. Tak, dzięki, że mnie tu podcinasz. Ten mnie jeszcze... O ja pieprzę. No nie wierzę. No nie, nie wierzę. Dobra, nie, no to już... Ale spawn to gdzie mnie respawnowało? Na początku wyścigu? Czekaj, wiecie co, bo sprawdzałem. To naprawdę nie ma obracania. No tutaj próbuję coś odkryć, może jakieś sterowanie inne. Ja pierdykam. Gdzie on pojechał? <laughs> Ale jazda, na maksa bez trzymatki jest w tej grze. To jest gruby wyścig. Wiecie, że ja teraz nacisnąłem ręczny? Poniosło mnie, wiem. To jest ręczny, to było ręczne, podcięte ręcznym. <laughs> Ej, gry na telefon 100 razy lepsze robią, a tu mieli taką platformę, to jest PS5. Nawet na PS4, nawet na PS3 by 2 nawet zrobili, na PS1 robią lepsze gry. Colin McRae czy coś. Co to za gówno w ogóle? Ktoś tą grę sobie zrobił, nie wiem, jako projekt do szkoły? 59 centów poszło. Wow, ale się wysilili. Skoczyliśmy. Ty, ale komputer... Co to było? Przesuń się. Total destruction. No nie, no musimy jeszcze raz. Ja pierdzielę. Komputer nie ogarniał w ogóle sam tej gry tej. Ja pieprzę, ale wstyd. No jak można wypuścić taką grę? Odcinka.
Można chyba by było skrótem jechać, nie? No skręć! To był ręczny. Wiem, wiem. Bo ja nie wiem, czy ten ręczny działa. A, działa. Bo nacisnąłem go teraz i straciliśmy prędkość, ale ten ręczny to jest tragedia. O, jaka długa trasa. Jedziemy zaraz minutę. Ale jazda. Kamory jeszcze jakieś. Chcę przejść ten <laughs> desert, żeby zobaczyć forest. Tylko nie wiem, czy wytrzymacie ze mną. Bo ja nie wiem sam, czy wytrzymam. Tamci się już wyeliminowali. Ten mnie, kurczę, zaczął spychać. Musiałem odpuścić, bo by mnie... Ale spoko, damy radę. Podetnę ręczny. Uuu. Szkoda, że nawet kamery nie możemy zmienić, a nawet się nie możemy obrócić, chociaż spojrzeć za siebie. Ja już nie mówię, żeby obracać kamerę dookoła pojazdu, tylko te kamory nie działają w ogóle. Ja przenikam przez te kamory. Tylko żeby spojrzeć do tyłu. No byśmy widzieli maskę, auto od drugiej strony i zobaczyć, czy ktoś za nami jedzie. Uuu, lecimy dalej. A, no i ściszyłem grę też właśnie dlatego, że nie wiem, czy to wspominałem o tym, ale pisaliście mi w komentarzach, że no gry mam za głośno i prawie, że mnie nie słychać, jak rozmawiam. Więc teraz na tym filmie napiszcie, czy już jest dobrze, czy jednak jeszcze ściszyć. No się wczułem, że zaraz mi się spodoba ta gra i całą przejdę. Ręczny, a? Kurde, wiecie jak brakuje tego spoglądania do tyłu? W każdej to grze jest to. Ja zawsze patrzę na przykład, czy ktoś się do mnie zbliża. Co chwila zerkam. Kiedy ten desert się skończy?
Gra rajdowa, ja wiem. No i jak mnie kurde wypchnęli, no nie. Restart. Naprawdę lepiej puścić ich przodem i niech oni się tam wykończą między sobą, a my wtedy na spokojnie do mety. Tutaj chyba też zrobię tak. Odpuszczam gazu, puszczam ich, oni polecieli w prawo, a my jedziemy sobie w lewo. O, pięknie, tutaj. Ej, myślę, że można normalnie ścinać tutaj od punktu do punktu. No skręć. Jakie kładki drewniane. Ha! O, zaczyna się robić zielono. Chyba będziemy dojeżdżać do lasu. Ja pierdykam, jaka kaszana. 59 centów. Trofeum. Rising Star. Wschodząca gwiazda. Ring Star. Risotto Star. Rice Star. Ten, ryżowa gwiazda. No i wyeliminowali się sam. Ej, no podoba mi się ten poziom tutaj AI. Tak, to ja mogę grać, to rozumiem. No. O, ciekawe, czy dojadę. Heh. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Ja, co tu taki żółty ten piasek? Siarka? Wiecie, co to przypomina ta gra? Taki klimat gry z automatu, coś w stylu Sega Rally. Jak były naprawdę stare te gierki takie automatowe. To jest dosłownie taka sama, można powiedzieć, no grafika, coś w tym stylu, no. I rodzaj grafiki. Jak taka gra typowa, stara, automatowa. No ile będę miał tego desertu? Dobra, ostatni, zaraz sprawdzimy mapkę. Puszczam, puszczam. Pojechali? Ale ja nie mogę skręcić. No skręcaj w lewo. No Ej, dobra, no jedziemy. Uhuhu. O nie. Dobra, jedziemy, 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 bo ich nie ma. Jedziemy, jedziemy. Nie mam jak... Ole poszedł. Ole poszedł. Będziemy musieli powtórzyć wyścig? Piękny. No dobra, z drogi. Jak oni to zrobili? Nie wiem.
Ręczny, ręczny, pięknie, przy wewnętrznej. No, długi będzie wyścig. Nie widzę mety. Ręczny. Odcinka. Cały czas nie widać flary. A, pojawiły się, dobra, czyli kończymy. Ale jazda. Go to menu. Mamy coś tutaj w Exclusive Car. Uuu, zdobyliśmy błotnik. <laughs> Składamy złomka naszego. Dobra, race, career. Ej, no 10 leveli było tutaj. I teraz zaczynamy pierwszy forest. Damy radę, damy radę to. O, zobaczcie, jak kurde koła kręcą mi się. Ale laka, zanim wystartowałem. Forest. O! Ale się odbiłem, no jedź. Odjedź ode mnie, bo ty będziesz zaraz skręcać. No właśnie miałem powiedzieć, że będą skręcać w prawo zamiast w lewo. No świetnie, wszyscy po moim boku weszli w zakręt. O, ale masakrę odwalili tam. Ja pierdykam. Ręczny. Uuu, trochę zaszalałem, ale chyba dobrze tak nawet wyszło. Ostry jest ten forest. Podcinka, podcinka. Zakręt w lewo teraz będzie. Dobra. Ta woda nawet się nie rozpryskuje. <laughs> Ja pierdzielę, jaka siara. Ale gówno. Mocne 1 na 10. Ale no kurde, co uważacie w ogóle o poprzedniej grze? No tak mnie zaskoczyła. Niby na początku wydała się z dupy, taka masakra, ale później jak sobie zrobiliśmy tą Mazda MX-5 i zaczęliśmy i okazało się, że są 3 tory driftowe, no to mega to fajnie siadło. Więc powiem taka, nie to kaszana, ale mamy licencjonowane fury i to naprawdę fajny wybór Civiców, Skyline'ów, wszystkie 200 SX, S13, 14, S15. Naprawdę fajne fury. Nawet bogaty tuning.
Kurde, jakie zróżnicowanie terenu. No nie wierzę, jak mnie zrobił. O, ale poszedł. Dawaj, jedź, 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 żeby mnie tu nikt nie wyprzedził. Zróżnicowanie terenu. Ej, kurde, co ja pieprzę? <laughs> Teraz... <laughs> Zróżnicowanie terenu. Te driftowe trasy w tamtej grze, no mega fajnie. I 59 centów. No tam nie jest żal. No nie wierzę. No nie mogę jechać, odsuńcie się. Więc 60 razy 4 to mamy 2,50. 2,50 za tamtą grę, spoko. Za tą grę, no ja wiem, że to jest 2 zł 50 groszy, to nie jest dużo. No i niby nawet na taką grę nie jest szkoda wydać 2,50. Jeżeli ktoś jest łowcą trofeów, zarąbista gra dla niego. Można sobie wbić tutaj trofki. Moment. No to jedziemy. Praktycznie mega musi być monotonne to ogólnie, żeby zaliczyć. Poczekajcie. 10. Wow, wsteczny jest. 10 na 1 razy 5, 50. Tu mamy 100. 100 wyścigów takich minutowych. I myślę, że skończymy grę. 100 wyścigów minutowych, kończymy grę. 2,50, trofki zdobyte. Dobra, myślę, że chyba mi już to wystarczy. Go to menu. Mamy 149 tysięcy. Możemy sobie kupić? Nie możemy, nawet jeszcze tej... Ej, Ro Drive. Macie na masce. Pro Drive normalnie powinno być. <laughs> Boo, Warner, Hammer. Proszę bardzo, właśnie zobaczmy sobie fury, jakie tutaj możemy kupić. 165, 170, 190. Jestem ciekaw, co tu będzie najdroższym furą. Jak ona się będzie prezentowała. Tu znowu Hammer. Więc fury się powtarzają, tylko malowanie się zmienia. I statystyki, na przykład power, nie? Mamy tutaj prawie już 1000 koni. I to jest najmocniejsza fura, 1050 koni, 410 speed i Newta mamy 9140, tak, torque.
I to jest fura, którą składamy. To jest fura, którą składamy, więc tak naprawdę sami sobie ją złożymy i nie będziemy musieli jej kupować. A, nawet jest. Kurde, dobra, nie spojrzałem. Czyli to jest najdroższa fura, 990 koni i ona kosztuje 550 tysięcy, a furę najmocniejszą w grze sobie składamy w garażu. O kurde, można oglądać auta, zobaczcie, touchpadem. No to chociaż to zrobili. O, dobra. No to chociaż tyle. Chociaż tyle, naprawdę. To spoko. Ty, to poczekajcie, ja odpalę wyścig. Czy ja będę mógł kamerę zmienić touchpadem? Level 14. Nie. Chyba że wystartuje gra. Nie, nie mogę nic zrobić. Nawet jak go nacisnę, to się nic nie dzieje. Kurczę, szkoda. Szkoda, że naprawdę kamery nie można zmienić. Chociaż jedną kamerę i żeby można było patrzeć do tyłu. Tamten jak jechał na dwóch kołach. Ci jak górą poszli. Ej, fajnie to zrobili. U, to jaki najazd teraz gruby. No to będzie skok. Jestem drugi. No nie, no ale lądowanie. No zbieraj się, jedź, jedź, jedź. Wszyscy mają imię, ja mam U. Zaliczone. Uhu. O, ja kliknąłem continue. Dobra, to ostatni wyścig. Ostatni wyścig, obiecuję. Tej przetrwaliśmy pół godziny z tą grą. <laughs> Myślę, że już nigdy więcej jej nie odpalę. Ale jaja. O, dzięki, dzięki, dzięki. Udało się, dobra. Przetrwaliśmy. I pod wodą jechaliśmy, no nie wierzę. W ogóle nawet najmniejszego załamania wody nie było. Ten jak mnie pcha. Ty, no tutaj to już się fury zaczynają, więc wychodzi na to, no ale to nie ma znaczenia, czy się fury zaczynają. AI komputera jest tutaj masakryczne. Ja mam najgorzej z tym, że te lądowania on ma takie twarde. Ciekawe, czy bym przeszedł grę cały czas jednym autem grając.
Nie chcę tego testować, bo już mi wystarczy. Ale myślę, że ogarnęłoby się. 175 tysięcy możemy sobie już kupić mocniejsze auto, ale olewka. Mam nadzieję, że się podobało. <laughs> Nie kupujcie tej gry, nawet za 2,50. Dziękuję bardzo. Strzałeczko do następnego. Cześć. Pamiętajcie o łapkach, subikach, piszcie komentarze, co uważacie. Też swoje oceny dawajcie tych gier. Właśnie. Właśnie. Więc od tego odcinka dawajcie też w komentarzach swoje oceny tych gier i cofnijcie się do poprzednich tych dwóch i też dajcie swoje oceny, bo to też będzie fajne dla ludzi, którzy będą oglądać na przykład mój film, sobie zerkną w komentarze i na przykład no będą widzieli wasze oceny. Dobra, szała, do następnego, cześć.